Super. Więc zaczynamy. Dzisiaj jest bardzo przyjemny temat. Będziemy mówić o takiej praktyce w frontendzie. Poznamy kluczowe umiejętności web developmentu. Będziemy dzisiaj poruszać takie tematy jak narzędzia i umiejętności, różnice między HTML, JS i CSS. Powiem sobie troszkę o responsywności, optymalizacji wydajności stron internetowych i jakie my zazwyczaj używamy frameworki, biblioteki w JavaScriptie, znaczy w frontendzie. Zacznijmy od narzędzi i umiejętności. Słuchajcie, jakie są podstawowe umiejętności, narzędzia, którymi powinien być zaopatrzony frontend developer? Zaczynamy od tego, że przede wszystkim osoba, która by chciała aplikować na takie stanowisko, najlepiej jakby chciała pracować, znaczy lubiła pracować w zespole. Dodatkowo super, jakby miała świetne umiejętności komunikacyjne. Przepraszam Was, w tle niestety moje dzieci. Mam nadzieję, że Wam to bardzo nie przeszkadza. Dodatkowo świetnie jakby była bardzo kreatywna, bo ponieważ frontend, to jak wiecie, strony internetowe, fajnie jakby to wszystko ładnie wyglądało, czyli kreatywność. Kolejna sprawa to chęć nauki nowych rzeczy. Słuchajcie, jest tak, że oczywiście zaczynamy pracę jakby w jednym projekcie. Jest możliwość taka, że na przykład ktoś nam zaproponuje: super, ten projekt już kończy się, pasuje nam, żeby po prostu, żebyś pomógł nam w innym projekcie, więc czy byś chciał, czy chciała się nauczyć nowych rzeczy i pomóc nam rozwinąć nowy projekt. Powinniśmy być otwarci na nowe rzeczy, wtedy mamy większe doświadczenie, jakby więcej rzeczy się uczymy, więc to jest świetna jakby cecha, jeżeli ktoś ma takie podejście do życia, do nauki, to jest super. Kolejna rzecz, umiejętność rozwiązywania problemów. Uwierzcie mi, że naprawdę w programowaniu będziemy mieć bardzo dużo jakby problemów do rozwiązania, mamy bardzo dużo bugów. No, produkt, który powstaje, idzie na produkcję, często ma świetny, bardzo rzadko się zdarza, żeby był po prostu bez defektów. Po to my jesteśmy też potrzebni, żeby później te defekty na tej produkcji rozwiązywać. Więc to też jest ważne. I oprócz tego takie dwa podstawowe narzędzia, z których korzystamy, to jest IntelliJ i Visual Studio Code. My dzisiaj będziemy korzystać z IntelliJ'a. To są takie środowiska, z których najczęściej korzystamy w pracy, a my dzisiaj nauczymy się Visual Studio Code. Dalej.
Czym jest właśnie ten HTML, CSS i JavaScript? HTML to jest hipertekstowy język znaczników. To jest podstawa. W ogóle z HTML-a tworzymy jakby strukturę strony. I to jest podstawowy budulec stron internetowych. Dodatkowo mamy CSS-y, to są kaskadowe arkusze styli i one nam kolorują stronę, powodują, że ta strona jest bardzo ładna i miła dla oka. I dodatkowo JavaScript, który tworzy tą stronę taką bardziej interaktywną. No i teraz wrócimy sobie, przejdziemy do praktyki, tak jak Wam obiecałam, że dzisiaj będzie dużo praktyki, więc popatrzcie, tutaj mamy jakby to nasze Visual Studio Code, czyli to jest nasze narzędzie, z którego będziemy korzystać przy tworzeniu stron. Prawym klawiszem Visual Studio Code po prostu instalujemy, to jest darmowe narzędzie. Prawym klawiszem tutaj klikamy i tworzymy nowy plik. Zawsze HTML, czyli struktura strony, powinna być jakby końcówkę mieć HTML, takie rozszerzenie. JavaScript powinien mieć końcówkę JS, a style CSS. I zobaczcie, ja już tutaj przygotowałam tak jakby podstawową strukturę. Zawsze się zaczyna, to jest jakby szkielet i zawsze od tego zaczynamy. Czyli na górze jest doctype HTML, później mamy takie tagi HTML, head i body. Jakby to możemy powiedzieć, że zawsze jest to samo, więc możecie sobie te części kopiować, tylko zmieniamy ten tytuł strony, ale całe takie mięsko i to, co się znajduje w stronie internetowej, mieści się w body. I zobaczcie, ja sobie teraz stworzę taką, na przykład dodam zdjęcie. Tutaj. Zdjęcie dodajemy w taki sposób, że dopisujemy IMG i dopisujemy SRC, podajemy ścieżkę do tego zdjęcia. Ja sobie tu przygotowałam już ścieżkę. Jak popatrzcie, skopiuję sobie tą ścieżkę i jeżeli otworzę w przeglądarce dokładnie, otworzę dokładnie, piszę właśnie ten link, to tutaj pojawi mi się zdjęcie kota. Czyli to samo chcemy osiągnąć w naszym przypadku. Więc mamy już to zdjęcie, więc w takim wypadku wchodzimy do HTML-a i ja wrzucam to tutaj. Mamy. I zazwyczaj dopisujemy tu takie słowo alt i wpisujemy na przykład tutaj opis tego zdjęcia, czyli zdjęcie kota. Zdjęcie kota. Ok, mamy. Sprawa jest załatwiona. No i teraz chcemy to zobaczyć, jak ta nasza strona wygląda. Jak to robimy? Klikamy prawym klawiszem myszy tutaj i klikamy Open with Live Server. Popatrzcie, i automatycznie otwiera nam się strona. Mamy tą stronę tutaj.
OK. I zobaczcie, mam tego kota. No i teraz ten kot jest taki duży i chcielibyśmy, żeby ten kot był mniejszy. I w takim wypadku przychodzi do nas z pomocą właśnie CSS. CSS to jest właśnie taki plik, który tutaj podłączamy. Czyli jak w ogóle zmniejszyć to zdjęcie? Po prostu sytuacja jest banalna. Popatrzcie, mamy tutaj IMG, czyli ten tag. I mówię teraz w CSS-ie, że jak ja mam takie zdjęcie IMG, to ja chcę, otwieramy tagi, nawiasy klamrowe i mówimy, że width height będzie na przykład 100 pikseli. Ok? I popatrzcie, już jest ten nasz kotek super taki malutki. Dodatkowo, jeżeli byśmy chcieli sobie pokolorować całe tło z tyłu, no to popatrzcie, robimy kropeczkę i mówimy teraz tak, albo taką gwiazdkę, albo po prostu wpisujemy nazwę taga body, czyli bierzemy nazwę tego taga i dopisujemy tutaj body i też na przykład podajemy coś takiego jak background color. Background color i na przykład podajemy green. Zobaczcie, i całe tło jest na zielono. Jest po prostu banalne. Dodatkowo w HTML-u możemy dodawać też takie napisy. Czyli na przykład jeżeli dodam sobie paragraf tutaj, no to mogę tu wpisać tekst. Na przykład taki przygotowałam sobie tekst podstawowy. Wrzucam go tutaj i zapisuję i ten tekst się tutaj wyświetla. Mogę dodać mu taki opis, coś takiego jak klasę. I na przykład nazywam mu tą klasę paragraf. I zobaczcie, teraz ponownie wchodzę do CSS-a i mówię teraz tak, spoko, ja chcę teraz, żeby ten paragraf miał odpowiedni też kolor. Jak to robimy? Jeżeli mamy klasę, to przed nazwą musimy dać kropeczkę, czyli podajemy kropka paragraf i mówimy teraz tak, że ok, ten tekst powinien mieć kolor, powiedzmy tomato, taki kolor. Świetnie. I jeszcze najlepiej font size, niech będzie 25 pikseli. Widzicie, sytuacja jest banalna. Dodatkowo możemy tutaj odsunąć wszystko od tutaj krawędzi, robiąc padding powiedzmy 50 pikseli.
I zauważcie, że już ile potraficie rzeczy zrobić. Dobra, wracamy dalej do naszej prezentacji, czyli super, już wiemy, czym jest HTML, czym jest CSS, został nam ten JavaScript. Po co ten JavaScript jest nam potrzebny? JavaScript tworzy interaktywną stronę i pozwala na tworzenie dynamicznych elementów. Dobrze, no to wróćmy jeszcze tutaj na chwilkę do naszej przeglądarki i mówimy, no dobrze, czyli jak po prostu podłączyć ten plik JavaScript do naszego HTML-a. Przede wszystkim musimy to zrobić w takim tagu, czyli na samym dole body dorzucamy skrypt i wpisujemy index.js i dodatkowo, jeżeli mamy to przygotowane, teraz przechodzimy do index.js-a i teraz możemy coś tutaj zrobić. Czyli na przykład odpalić jakąś, zrobić tą naszą stronę interaktywną. Więc najlepiej by było tak, chcielibyśmy, że jeżeli na przykład klikniemy w zdjęcie albo w jakiś button, to chcemy, żeby na przykład pojawił się jakiś alert. No to dorzućmy sobie button, jakiś guzik tutaj. Button dorzucamy tagiem button. Kliknij, kliknij. Dorzucamy sobie tutaj taki button. Super, super, dorzucimy mu jeszcze jakieś style dodatkowe. Powiedzmy, że niech ma ten padding, czyli go tak troszeczkę rozszerzymy, damy mu 15 pikseli na przykład i niech ma background color blue a kolor czcionki niech będzie white na przykład. Zauważcie, jakie to jest proste. Po prostu parę rzeczy, parę styli dorzucacie i już strona świetnie wygląda. Dobrze, mamy to, więc teraz przechodzimy dalej i mówimy teraz tak, że chcemy, jak klikniemy w ten button, żeby po prostu ta strona, na przykład pojawił nam się alert albo pojawiła się nam na przykład jakaś reklama. Jak to robimy? Musimy przejść do naszego pliku JavaScript i powiedzieć teraz tak, że ja chcę sobie w tym naszym JavaScriptie pobrać ten nasz button. Mówię teraz, jak to robimy. Wpisuję zawsze dokument. Później robię coś takiego jak query selector. Mówię, że chcę pobrać button. Dokładnie. Button. Ok, mamy to. Czyli już mam pobrany ten button z tego pliku HTML tutaj. Jak to możemy sprawdzić, czy ten button jest poprawnie pobrany? Po prostu wpisujemy console log. I możemy sobie w tym console logu wpisać tutaj ten button i sprawdzić, co tutaj dostaliśmy. BTN. Super. Więc sprawdźmy to. Otwieram inspekta Wchodzę do konsoli i zobaczcie, od razu mi się ten button wyświetlił. To jest ten sam button, który mam w HTML-u. Czyli wszystko gra. Czyli ja chcę teraz, ten button, który się tu wyświetla, to jest identyczny button, który mamy tutaj. Zobaczcie, jak to możemy jeszcze sprawdzić. Wchodzimy, wybieramy elementy i klikam sobie tą strzałeczką na ten button. Klikam i zobaczcie, to jest ten button. Tutaj jest to wszystko tak super połączone, czyli zobaczcie, ten button to jest to, następnie to i jeżeli wchodzę do JavaScriptu, to jest dokładnie ten sam button. I mówię, że teraz jeżeli kliknę w ten button, dodaję coś takiego jak Add Event Listener, czyli taki haczyk, nasłuchiwacz, że jeżeli kliknę teraz ten button, robię coś takiego jak klik, to chcę, żeby się wyświetlił alert. Czyli wpisuję alert i mówimy, na przykład wpisujemy hello. Więc sprawdźmy. OK, zamykam tą instrukcję, klikam. Brawo, wyświetlił się alert. Widzicie? Więc już zauważcie, co potraficie. Potraficie stworzyć podstawową strukturę strony. Potraficie ją super sobie pokolorować i dodatkowo już potraficie podłączyć sobie plik JavaScript i już możecie zakodować pierwsze rzeczy. Czy już ta wasza strona jest interaktywna. Ja tutaj wyświetliłam alert, a wy możecie wyświetlić tutaj sobie, wykorzystując na przykład inne metody, wyświetlić na przykład jakąś reklamę albo jakiś pop-up. To wszystko jest po prostu na kliknięcie, po prostu w tych tutaj nawiasach różowych wpisuje się, co chcemy, żeby się wykonało po kliknięciu, no i od razu to będzie działało. Dobra, czyli już wiemy, czym jest HTML, JavaScript i CSS, czy już wiemy bardzo dużo, więc przechodzimy dalej do naszej prezentacji. I teraz czym jest responsywność? Strona responsywna to taka, która dostosowuje się do wielkości okna przeglądarki. Tak, i ona super wygląda na tablecie, na telefonie i na desktopie. Po co my w ogóle takie strony musimy tworzyć? Żeby one były właśnie super widoczne na wszystkich tych urządzeniach. Ponieważ tutaj jest taki fajny wykres, skorzystałam z tego źródła, które jest na dole. Tutaj zauważcie, że w 2016 roku, a w sumie już po prostu od 2000 tak naprawdę tutaj 11 nastąpił mocny wzrost, ale 2015 myślę, że to był przełom. To jest udział telefonów, w ogóle rynku telefonów w w ogóle w takim całym udziale stron internetowych. Więc jak to wygląda? Czyli zauważcie, że w tym roku już 60%, czyli więcej osób korzysta ze stron internetowych przez telefon niż przez laptopa, więc dlatego musimy jakby my jako frontend developerzy dostosować tą stronę naszą, żeby ona świetnie wyglądała i na desktopie, i na telefonie, i na tablecie. Dobrze, to jak my możemy to zrobić? Słuchajcie, sytuacja, jeżeli sobie popatrzymy na tą naszą stronę, my możemy jako frontend developerzy sprawdzić, jak ta nasza strona wygląda również na telefonie. Jak to robimy? Klikam prawym klawiszem, wybieram Inspect, albo inaczej zbadaj, jeżeli macie po polsku. I tutaj macie taką ikonkę. Klikacie w nią i zauważcie, że tutaj możecie wybrać sobie telefon. Możecie na przykład wybrać ten telefon. I ta strona wygląda w tym telefonie w ten sposób, prawda? I na przykład patrzycie na tą stronę i zastanawiacie się, no dobrze, ta strona wygląda w ten sposób, ale ja na telefonie jednak bym chciała, żeby to zdjęcie było większe. Jak to zrobić? Istnieje w JavaScript, w CSS-ie coś takiego jak Media Queries. I jak te Media Queries wyglądają? Posłuchajcie, sytuacja, popatrzcie, to jest bardzo proste. Wpisujemy coś takiego jak media, screen, end. To jest po prostu zawsze to samo. I tutaj w min width podajemy jakby wielkość, od której to zdjęcie powinno być większe albo mniejsze. Czyli tak, na samym początku byśmy chcieli, żeby to zdjęcie było większe, więc powiększmy to zdjęcie tutaj. Czyli niech ono ma 300 pikseli, powiedzmy, na wersji mobilnej. Dobra. Ok. I już wygląda ten kotek w ten sposób. Już jest lepiej. Ok, ale ja bym chciała, żeby, czyli zmieniliśmy na początku tą część, która na początku była 100 na 100. Ok, ale teraz jak ja sobie zmienię ponownie, przechodzę do responsywnej strony, chcę, żeby dla tych moich desktopu, że jednak ten kotek był na przykład albo i nawet jeszcze większy, czyli nie był na 300 na 300, tylko był już 500 na 500, ale tylko dla rozdzielczości powiedzmy od 576. Jak to zrobić? Właśnie istnieje coś takiego jak media i my po prostu w tych nawiasach mówimy, że od rozdzielczości 576 my będziemy chcieli, żeby to nasze zdjęcie było większe, czyli kopiujemy sobie tą informację tu i mówimy, że od tej rozdzielczości 576 będziemy mieć 500 na 500. O już. 500 pikseli. Okay. I zobaczcie, tutaj jest informacja 805. Dla takiej rozdzielczości ten kod już jest większy. Możemy to sprawdzić, klikając tą strzałkę, najeżdżamy i zobaczcie, że tutaj w tym miejscu będzie się wyświetlać 500 na 500. Jeszcze raz. Hop, 500 na 500. Sprawdzamy na 576. O, widzicie?
Teraz jest ta informacja. Pyk. Tutaj jesteśmy na 480, kod jest mały, ale jak tu wpiszemy 576, uwaga, uwaga, jest. 577 jest taki kod, a jak tu wpiszemy 576, to już się zmniejsza. I już zauważcie, że już potraficie tworzyć też strony responsywne. Czyli wiecie, czym jest HTML, wiecie, czym jest CSS, wiecie, czym jest JavaScript, no to super, już potraficie tworzyć strony responsywne, no to już potraficie bardzo, bardzo dużo. Dobra. Czyli już wiemy, czym jest właśnie responsywność, to jeszcze przejdźmy do takiego tematu jak SEO. SEO to jest, o co chodzi z optymalizacją wydajnością stron internetowych. Istnieje taka nazwa SEO, czyli Search Engine Optimization, i to jest tak naprawdę szereg działań mających na celu zwiększenie widoczności witryny w wyszukiwarce. I to chodzi o to, że my możemy wykorzystywać różne narzędzia i również HTML, znaczy naszą umiejętność pisania kodu, żeby ta strona nasza była lepiej widoczna w przeglądarce Google. Czyli na przykład jeżeli stworzymy sobie własną stronę, to możemy tak ją ulepszyć, żeby ona była jak najwyżej w wyszukiwaniach i żeby na przykład móc być bardziej widocznym, czyli po prostu jeżeli mam sklep, to żeby ktoś nas właśnie wybierał nasz sklep, albo jeżeli na przykład zarabiam nawet na reklamach, no to żeby nasza strona była widoczna i jako klikalna na samej górze. Więc od czego można zacząć? Pisząc kod, możemy wykorzystywać tak zwane słowa kluczowe, czyli dobrze dobierać słowa kluczowe, czyli które w wyszukiwaniu będą automatycznie przekierowywać na naszą stronę. Czyli to jest ważne. Tego się uczymy również na naszym kursie. Optymalizacja tytułów to jest podobna sprawa, czyli po prostu, żeby ten tytuł też był dobrze dobrany, żeby nie był jakiś taki skomplikowany, ale taki dobrze dobrany. Tego też się uczymy. Czym jest link building? Link building to jest takie właśnie takie hasło, które powoduje, że nasza strona może być jakby mieć odnośniki z innych stron, czyli że jesteście na innej stronie, ale z tej innej strony możecie przejść na swoją stronę. Czyli to jest tak właśnie, tak zwane link building, czyli taka siatka, że po prostu wykorzystując tą metodę, użytkownik będąc na innej stronie może przejść do waszej. I dodatkowo media społecznościowe. W ogóle teraz bez Instagrama, Facebooka taka strona nasza super nie działa, jeszcze teraz Twitter. Więc Instagram, Twitter, Facebook to są jakby trzy podstawowe takie media społecznościowe, które też nam pomagają w funkcjonowaniu, znaczy w budowaniu dobrej marki. Więc to jest SEO, tego się też uczymy. I co? Frameworki, biblioteki. Tak naprawdę, słuchajcie, frameworki, biblioteki, mamy jakby trzy takie podstawowe frameworki biblioteki, można by powiedzieć. My się uczymy Reacta na naszym kursie. O, czekajcie, nie, jeszcze zostańcie ze mną, nie jesteśmy w kontakcie. Dodatkowo mamy Angulara i Vue, czyli my uczymy się Reacta, ale jak się nauczycie Reacta, to ten Angular i Vue to też nie będzie dla Was problemem. I dodatkowo istnieje jakby coś takiego jak Bootstrap i Material UI. To są też takie dwie biblioteki, które pomagają nam stylować stronę. My się uczymy Bootstrapa. Czyli zauważcie, że umiecie już po naszym kursie Reacta i umiecie też Bootstrapa. Czyli już jesteście już w połowie drogi, większość rzeczy już potraficie. Tak naprawdę jeżeli się jednego narzędzia nauczycie, to to drugie jest bardzo łatwo nam z łatwością przychodzi nauka. Dobrze. I tak naprawdę to jest taka pigułka wiedzy ode mnie dzisiaj. No i cóż, przejdę teraz do strony i teraz chciałabym, teraz przeczytam wasze komentarze, bo przepraszam, mam tylko dzisiaj jeden monitor i możecie teraz zadawać pytania, to będę odpowiadać. W przykładzie jest na końcu body. Dobrze, czy ma to znaczenie, żeby skrypt był na samym dole? Czyli rozumiem, że na samym dole, jeżeli mamy body, czasem się zdarza, że skrypt jest w head albo skrypt jest w body. Ma znaczenie. Posłuchajcie, jeżeli chcemy robić tak, żeby nasz skrypt został załadowany przed wyświetleniem strony, to wrzucamy go do head. Kiedy się tak dzieje? Dzieje się tak zazwyczaj, jeżeli na przykład importujemy biblioteki, które później będziemy wykorzystywać w naszej stronie. No to wtedy wrzucamy to do head. Ale jeżeli my chcemy, żeby na przykład najpierw się załadowała nasza strona, a dopiero później jakby dodatkowe jakby skrypty, to wtedy wrzucamy to na sam koniec body. I jakiś przykład, kiedy to zazwyczaj jest przydatne. Na przykład mamy bardzo dużą bibliotekę. Importujemy bibliotekę, która waży dość dużo. Jeżeli byśmy ją wrzucili do tych tagów head, to to by spowodowało, że ona najpierw by się nam ładowała, a strona by była biała, pusta, czyli bez zdjęcia, nic się nam nie załadowało, bo byśmy czekali na załadowanie tej biblioteki. Ale jeżeli wrzucimy tą bibliotekę, znaczy ładowanie tej biblioteki na sam dół body, najpierw załaduje się nam cała strona, będziemy już mieć coś widoczne, a dopiero później nam załaduje się ta biblioteka. To jest dla nas lepsza opcja, dlatego że sami wiecie, jeżeli wchodzicie na stronę i jest po prostu biała kartka, no to w ogóle dziękujemy, nie wychodzimy, więc to jest dobra praktyka. Dobra.
Bootstrapem. Nie rozumiem, Grzesiek Godziuk. A dlaczego różne przeglądarki nie zareagują na te same wyświetlenia? Nie wiem dokładnie, do czego się odnosisz, jakbyś mógł. A, czy wyszukiwarki nadal korzystają ze słów kluczowych, czy link building, mimo że wiele stron próbowało oszukać system, na przykład przez spamowanie słów kluczowych lub stawianie stronek służących wyłącznie na linkowanie? Tak, dalej korzystają. Dalej korzystają ze słów kluczowych. Wiecie, to jest tak jakby podstawa, żeby stworzyć poprawnie semantycznie, jeżeli tworzycie semantycznie, jeżeli tworzycie stronę internetową i ten HTML jest stworzony semantycznie, to jest bardzo ważne i to pomaga też jakby wypozycjonować tą stronę. Dodatkowo wiadomo, że trzeba, jeżeli ktoś by chciał bardzo jakby kłaść duży nacisk na to, no to też są dodatkowe płatne narzędzia, Google Analytics i inne narzędzia, które nam w tym pomagają, ale właśnie te słowa kluczowe są dość ważne. A może mikrofin? Za bardzo, nie wiem dokładnie, o co chodzi z tym mikrofinem, Grzesiek, więc nie będę jakby komentować tego, więc może mikrofon jak... Dobrze, nie będę tego komentować, Grzesiek, bo nie wiem dokładnie, o co chodzi akurat w tej części. Czy macie jeszcze jakieś inne pytania? Widzę, że ktoś tutaj, Grzesiek, napisał i Vue.js. Tak, dużo osób też lubi Vue.js. Tak naprawdę przez chwilę był React i Angular w ogóle poza obszarem, w ogóle, znaczy był na samej górze i ten Vue.js trochę odstawał, ale teraz tak naprawdę jest bardzo dużo projektów w Vue.jsie, więc jeżeli się nauczycie Reacta, to ten Angular jest bardzo prosty. Też wydaje mi się, że łatwo można wejść w tego Angulara. Angular jest, chcę tylko powiedzieć, że jest frameworkiem, a React jest biblioteką. Dobra, więc jeżeli nie ma dodatkowych pytań, to bardzo Wam dziękuję. A co myślisz o Flasku? Ja ogólnie nie pracowałam z tym Flaskiem, więc nie będę opiniować go. Dobrze. To jeżeli nie ma dodatkowych pytań, to bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy webinar.